Rozmowa Radia Index. Rozmowa Radia Index.
Przy mikrofonie Damian Łobacz, rozpoczynamy kolejną odsłonę programu VIP Room, a dziś u nas w studiu Grzegorz Maćkowiak, Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości. Witam cię serdecznie.
Witam Cię, witam Państwa.
Mamy okres wakacyjny, można już mówić o takich pierwszych podsumowaniach, ale zapytam wprost, to jest taki sezon ogórkowy, czy jednak jest o czym mówić i jest nad czym pracować?
Ja myślę, że zawsze jest o czym mówić, zawsze jest nad czym pracować, natomiast wiadomo, sezon wakacyjny sprzyja wyjazdom, urlopom, też takiemu trochę odpoczynkowi, ale czasami warto też coś poruszyć, jeżeli temat faktycznie gdzieś tam żyje i mieszkańcy się nim interesują. Myślę, że warto czasami raz w ciągu tych 2 miesięcy jakiś temat taki ważny właśnie poruszyć. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o budżet obywatelski, no to za chwilę będziemy właśnie mieli, że tak powiem, ten sezon właśnie na ten budżet i też mieszkańcy będą mogli się w to naprawdę zaangażować.
No właśnie, wczoraj była mowa o budżecie obywatelskim, było spotkanie z mieszkańcami i wy tutaj wspólnie z Piotrem Natkańskim zaproponowaliście pewne zmiany, aby usprawnić cały system związany z budżetem obywatelskim. Co należałoby przede wszystkim zmienić oraz jakie pomysły mogłyby zostać przede wszystkim wprowadzone czy zakomunikowane, jeżeli chodzi o sferę naszego miasta?
Po wstępnych rozmowach z mieszkańcami jakby zostało nam zakomunikowane, czy też oświadczone, że warto by było te pieniądze po prostu zwiększyć. Tak? Ostatnio były to 3 miliony złotych, teraz my postulujemy 6 milionów złotych, natomiast oczywiście zostawiamy tutaj jakby furtkę panu prezydentowi. Jeżeli pan prezydent uzna, że to powinno być 4, 4,5, nie ma problemu. Jeżeli uważa, że takie pieniądze się znajdą w budżecie i faktycznie jest większy, to myślę, że z naszej strony jest pełna zgoda i jak najbardziej cieszymy się, że będą te pieniądze zwiększone i niech to będzie nawet zasługa pana prezydenta, nie ma żadnego problemu w tej kwestii. Natomiast jeżeli chodzi o podział tych środków i jakby określenie takiej specyfikacji trochę zgłaszania projektów, no tutaj jest nasz autorski pomysł i myślę, że tutaj warto by było się nad tym zastanowić. Zresztą do magistratu też wpłynie takie pismo właśnie z naszym pomysłem. Zobaczymy, czy prezydent się do niego przychyli. I ten pomysł wygląda mniej więcej następująco. Te 6 milionów złotych podzielilibyśmy na 3 grupy inwestycyjne, to znaczy inwestycje duże, średnie i małe. Przy czym inwestycje duże to byłoby pula 3 milionów złotych i tutaj byłyby projekty od pół miliona do 3 milionów złotych. To byłyby przeważnie jeden bądź dwa projekty o charakterze bardzo często infrastrukturalnym, takim dużym. Druga pula środków to inwestycje średnie. Tutaj mielibyśmy 2 miliony złotych i podział odpowiednio od 100 tysięcy do pół miliona złotych. Tych projektów byłoby około 5-10. One miałyby właśnie taki charakter średni, osiedlowy, ponadosiedlowy. I inwestycje małe, milion złotych, ale projekty tylko i wyłącznie do 100 tysięcy złotych. Tu mielibyśmy tych projektów prawdopodobnie, które by zwyciężyły kilkadziesiąt. I to właśnie były te małe projekty. Chodniczki, właśnie place zabaw, jakieś takie naprawdę drobne rzeczy, które doskwierają mieszkańcom na co dzień, a nie są w stanie ich zrealizować jakby, bo nie są w stanie się przebić do tego budżetu ogólnego, tak? Bo to zawsze ciężko, no, wpisać jakieś takie drobne rzeczy, też nie zawsze każdemu się to przypomni. Akurat tutaj jest bardzo dobra okazja i myślę, że to w tym kierunku powinno pójść.
A będzie to też miało realny wpływ na zwiększenie liczby zgłaszanych wniosków, bo jak wiemy, ten budżet obywatelski cały czas jest sprawą świeżą, cały czas jest sprawą nową. Zresztą w skali ogólnopolskiej też nie mamy wielkich tradycji, jeżeli chodzi o tę sprawę, o tę kwestię. No właśnie, to jest też pytanie o świadomość samych mieszkańców.
Ja myślę, że budżet obywatelski właśnie doskonale może kształtować tę świadomość, dlatego że mieszkańcy jakby mając pewien instrument, tak, instrumentem zawsze są przeważnie pieniądze, tak, bo pieniądze coś mogą wykreować, jakąś sytuację bądź też rzecz. I teraz tak, jeżeli mamy te pieniądze, to mieszkańcy są w stanie zaangażować się, bo wiedzą o tym, że za te pieniądze są w stanie coś realnie stworzyć, tak? Czyli wybudować i tak dalej. Myślę, że ten budżet obywatelski to jest bardzo dobra idea i oczywiście są różne rozwiązania w Polsce, bo ostatnio właśnie się dowiedziałem, że w Gliwicach to trochę wygląda inaczej, bo to z kolei radni i prezydent wskazują, co należy zrobić, natomiast następnie mieszkańcy głosują. Przy czym ten system akurat trochę nie za bardzo mi się jakby podoba, bo on jakby trochę wyklucza inicjatywę właśnie samych mieszkańców. W Zielonej Górze zostało to pomyślane lepiej, mieszkańcy sami zgłaszają, magistrat następnie, bo to może jakby objaśnię całą procedurę, magistrat następnie ocenia wniosek pod kątem kosztów, to znaczy państwo w wniosku wskażecie, jaką kwotę myślicie, że to będzie kosztowało, natomiast magistrat i tak to dokładnie wyliczy i później ten wniosek już wyliczoną kwotą będzie zaprezentowany do głosowania. Znaczy tak było w tamtym roku. Zobaczymy, myślę, że będzie podobnie, przy czym zobaczymy, czy te specyfikacje się jeszcze zmienią. I to jest właśnie to. Znaczy tak, budżet obywatelski jest jednoznacznie, zwiększa poziom właśnie tego społeczeństwa obywatelskiego i tak naprawdę przyczynia się do jego kreacji.
No dobrze, a społeczeństwo obywatelskie, jeżeli chodzi o najmłodszych uczestników właśnie naszego życia, naszej sfery zielonogórskiej i nie tylko, jak to się przekłada, jeżeli chodzi o inicjatywy? Ponieważ też masz kontakty z młodymi osobami, nawet w kontekście forum. Czy tego typu inicjatywy przede wszystkim zachęcą młode osoby do brania takiego czynnego udziału w życiu publicznym? Pytam też o to w kontekście frekwencji, o której rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, w kontekście frekwencji podczas wyborów. Czy ludzie mają się z kim identyfikować, jeżeli chodzi o tych właśnie najmłodszych uczestników?
Ja myślę, że teraz młodzi ludzie, którzy jakby wychodzą ze szkół tak ogólnokształcących, czy też potem idą na studia, ja myślę, że oni jakby z każdym rokiem też kształtują swoje poglądy polityczne. Bardzo rzadko zdarza się, że osoba, która wychodzi z liceum, ma już jakby ukształtowany do końca swój światopogląd, czy też określone barwy, czy też poglądy polityczne. To się jednak kształtuje, oczywiście często się wynosi to z domu, a to się jednak kształtuje i ja myślę, że młodzi ludzie jakby z czasem też są w stanie jakby zidentyfikować się na tym rynku politycznym. Oczywiście nie zawsze, bo to jest też tak zawsze tak, że młodzi ludzie oczekują czegoś nowego. Tak z zasady po prostu, oczekują czegoś nowego i może na naszym rynku politycznym tego nie są w stanie tego,
No za wielu tych nowych rzeczy nie ma, zarówno w regionie, jak i w skali ogólnopolskiej, masz rację.
nie są tego w stanie znaleźć. Natomiast ja myślę, że ja jestem w Prawie i Sprawiedliwości, mam kilkunastu młodych kolegów w naszej organizacji. Czujemy się dobrze, jeżeli ktoś ma takie poglądy konserwatywne, i to może doskonale się u nas odnaleźć. Oczywiście są też inne partie, w zależności od tego, kto jaki światopogląd wyznaje, a także no, jaką jakby identyfikację polityczną też jest w stanie zastosować. Myślę, że to jakby definiuje, tylko że to, mówię, to się kształtuje raczej z wiekiem. Znaczy, mówię, rzadko zdarza się, że ktoś od razu wie. Takie osoby oczywiście są, ale jednak to postępuje z wiekiem i dopiero później człowiek jakoś wybiera tą swoją drogę, czy też poglądy.
A co z udostępnieniem możliwości do brania udziału w głosowaniu, na przykład osobom, które ukończyły 16 rok życia? Bo to jest kwestia, która co prawda nie jest już tak mocno postulowana czy komentowana, ale jednak gdzieś tam wciąż odbija się echem.
Znaczy ja myślę, że to trochę by było jakieś rewolucyjne rozwiązanie. 16 lat. Ja myślę, że ten system, który mamy obecnie, czyli 18, od 18 roku życia, myślę, że się sprawdził. Nie wiem, czy warto by było tutaj eksperymentować, bo jeżeli w zamyśle pomysłodawców jest zwiększenie frekwencji, to wydaje mi się, że to trochę płonne. Znaczy, to obniżanie wieku miałoby spowodować zwiększenie frekwencji. Wie pan, już posyłamy sześciolatki, za chwilę poślemy pięciolatki, też mamy zwiększać frekwencję, bo nam się system zawali edukacji.
Czyli problem byłby wówczas z jakością, tak?
Nawet no tak, no, tak jak powiedziałem, no, w pewnym sensie no, jednak ludzie młodzi no, dopiero jakby identyfikują te poglądy polityczne. Ja nie chciałbym też, żeby wybory to była jakaś moda. Znaczy, to musi być jednak świadomy wybór, tak mi się wydaje. I ten 18 rok życia, no przyjęliśmy jako cezurę pewnego rodzaju do większości spraw w życiu publicznym, czy w ogóle w społecznym. Ja nie wiem, czy warto tu eksperymentować z tym wiekiem.
Dobrze, to może na koniec zmieńmy temat. Mówiłem na samym początku, że mimo że <laughs> mamy ten sezon ogórkowy, to jednak czas na pewnego rodzaju podsumowania. Tym razem takie podsumowanie ogólne dotyczące prezydentury Bronisława Komorowskiego.
Mhm. Jasne. Pan prezydent Bronisław Komorowski wygrał wybory w bardzo takiej, no, takiej atmosferze dosyć, dosyć specyficznej, tak, żałoby i jednak w cieniu tej katastrofy smoleńskiej. Polacy mu zaufali. Natomiast ja mam takie wrażenie, że pan prezydent Komorowski to jest taki trochę właśnie prezydent żerandola, jak to kiedyś powiedział nasz premier Donald Tusk. Znaczy prezydent, który nie za bardzo wychodzi z inicjatywami. On faktycznie gdzieś tam bardzo fajnie wypada na tle różnych uroczystości. Natomiast jeżeli chodzi o taką inicjatywę ustawodawczą, to jest naprawdę kiepsko. A jak już jest, to się robi problem, bo przypomnę Państwu, że pan prezydent Komorowski, Bronisław Komorowski, jest autorem ustawy o zgromadzeniach. Ustawy o zgromadzeniach, która to ustawa no, w poważny sposób ogranicza wolność zgromadzeń, to znaczy, nie wiem, czy Państwo wiecie, no, jeżeli organizator jakiegoś zgromadzenia, kilkunastu, kilkudziesięciu osób, na tym zgromadzeniu coś się wydarzy, ale naprawdę coś małego nawet, to organizator odpowiada 7,5 tysiąca złotych kary. Proszę Państwa, no to jest ustawa, która naprawdę w pewnym sensie godzi w swobody obywatelskie i w demokrację. Oczywiście no, pan prezydent widocznie taki ma podejście. Oczywiście to było też spowodowane na jakiejś takiej fali, ale pytanie, czy polityk powinien się kierować impulsami, czy też jakimś chłodną analizą sytuacji. Ja uważam, że ta ustawa jest zła. Zresztą moje środowisko polityczne także uważa, że to jest zła ustawa. Także mówię, pan prezydent Komorowski, mówię, naprawdę bardzo fajnie wypada na tle właśnie różnych uroczystości. Natomiast gorzej jest z takim realnym działaniem. Minęły już 3 lata, za chwilę minie kadencja. Tak naprawdę poza tą ustawą ciężko doszukać się jakichś takich inicjatyw, które które naprawdę by coś oznaczały. Tym bardziej, że pan prezydent Komorowski ma dosyć ciekawą sytuację, bo on ma jakby zaplecze rządowe, to znaczy jeżeli by coś zgłosił, to faktycznie razem z tym zapleczem mogliby to przeforsować, tak? On jakby nie jest w opozycji do tego rządu, więc to teoretycznie jest łatwiej. No jednak tutaj nie za dobrze to wygląda.
No ale też pojawiają się komentarze, że być może właśnie takiego prezydenta potrzebowano, żeby w pewien sposób chłodził emocje wśród społeczeństwa i także był takim łącznikiem, jeżeli chodzi o rząd i partie opozycyjne. Bo tutaj nie było w pewien sposób żadnego jątrzenia w tej atmosferze.
Mhm.
Chyba o to chodziło.
Znaczy, wie pan, <laughs> to może ja powiem tak. Ja uważam, że są czasy kryzysu mamy obecnie w Polsce i ten kryzys naprawdę w Polsce do Polski już dotarł. Przypomnę Państwu, że ostatnio odczyty PKB to 0,4 w skali kwartału. To jest dramat, proszę Państwa, to jest poniżej już 0,5%, więc kryzys w Polsce już jest. I teraz pytanie jest takie, czy prezydent jako głowa państwa, tak, pierwsza osoba w państwie, może tak naprawdę stać z boku, nie za dużo robić? Nie, wydaje mi się, że nie. To nie jest prezydent na czas kryzysu. To prezydent na czas kryzysu, czy też na czas naprawdę takich wzburzonych fal, że tak powiem, na statku kapitan, no powinien jednak trochę wykazywać inicjatywy. Tej inicjatywy tutaj nie ma. Mam wrażenie, że poddał się trochę premierowi. Premier jakby sam tutaj kreuje rzeczywistość. No też nie najlepiej, przypomnę chociażby podniesienie wieku emerytalnego, no ale jakby nie o tym mówimy. Nie, to nie jest prezydent na czas kryzysu. To jest prezydent na czas spokoju, kiedy fale są płytkie, czy że fale nie ruszają się, jest spokój, tak? To tak, okej, to może, no, można by było coś takiego przyjąć, ale nie na ten czas. To nie ten czas.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Myślę, że jeszcze będziemy przyglądać się wszystkim propozycjom związanym z budżetem obywatelskim, bo teraz dowiemy się również, jak wypadnie ta druga odsłona, bo konsultacje już cały czas trwają i sierpień to też jest taki miesiąc, w którym pewne wnioski będą postulowane. Bardzo dziękuję za spotkanie. Przypomnę, że naszym gościem był Grzegorz Maćkowiak, Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości. Do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o 9:30.